Cześć, witajcie w odcinku, w którym zaprezentuję Wam zwierzaki, które zostały wprowadzone jakiś czas temu, właśnie przed startem eventu halloweenowego. Event Halloween trwa do piątku, więc macie jeszcze czas zdobycia takich zwierzaków, ponieważ ich w żaden inny sposób nie zdobędziecie. Jeden zwierzak jest właśnie z ukończenia eventu halloweenowego, a drugi zwierzak wyląduje w każdym z item shopów z każdego trybu, ale za chwilę Wam to dokładnie przedstawię, a teraz życzę miłego oglądania. Po mojej lewej stronie możecie zauważyć właśnie dwa pety, Rybotruch i Dyniomir. Dyniomir będzie do kupna w item shopie, a dokładne działanie za chwilę przedstawię, a Rybotruch jest właśnie do zdobycia z eventu halloweenowego, jak można się domyśleć, będzie związany z łowieniem. Zaczniemy od Dyniomira, czyli peta, którego możecie zdobyć w item shopie. Możecie go kupić w kilku wersjach. Pierwsza, najtańsza wersja to jest osobno zakupienie takiego peta na obecną edycję i na kolejną edycję za pięćdziesiąt złotych w item shopie, ale w momencie, kiedy kupicie właśnie takiego peta w pakiecie, możecie zaoszczędzić trzydzieści złotych, kupując peta właśnie na trzy tryby jednocześnie. I oprócz tego możecie również zakupić takiego peta na zawsze, albo osobno na wybrany tryb, albo na wszystkie tryby, ale musicie wbić na naszą stronę, żeby dokładnie się o tym dowiedzieć. I oczywiście te pety są przystosowane do konkretnych trybów, czyli na przykład na hardzie będzie on robił co innego, na Skyblocku Easy będzie robił co innego i na Oneblocku tak samo. I zastrzegamy sobie tutaj na pewno prawo jeszcze do tego i będzie to wspomniane też na stronie, że ten pet może przejść lekką przebudowę, ponieważ jest to nowy plugin i możliwe, że na przykład umiejętności mu zmienimy w przyszłości, kto wie, ale takiego peta o takiej nazwie, z takim skinem już w żaden inny sposób nie zdobędziecie. I ogólnie zamysł z petami też jest taki, że są bardzo, bardzo rzadkie i naprawdę nieczęsto będzie można je zdobyć. Jeżeli chodzi o Dyniomira na Skyblocku Hard, będzie on za zabijanie mobów dawał wam Skycoinsy, czyli tak naprawdę to jest z waszej strony troszeczkę taka inwestycja i w łatwy sposób możecie zdobyć mnóstwo Skycoinsów, czyli tak naprawdę posiadanie takie, takiego peta naprawdę może wam się bardzo szybko zwrócić. Jeżeli chodzi o Skyblocka Easy oraz o OneBlocka, naszym pomysłem na ten moment jest zwiększenie zarobku poprzez używanie sellwandów, ale w przyszłości też, jeżeli będą jakieś fajne pomysły, możemy takiego peta troszeczkę zmodyfikować i jakby tu nie ma żadnego problemu, że nawet jeżeli będziecie mieć go wyposażonego, czyli będzie wam po prostu on działał, to jakby w każdym momencie możemy z tym petem zrobić wszystko, więc jakby jesteśmy też otwarci na takie właśnie i mam nadzieję, że wy również będziecie na jakiekolwiek zmiany dla urozmaicenia. Chyba jeszcze nie wspomniałam, już powiedziałam o Dyniomirze i czasie jego jakby posiadania. Jeżeli chodzi o Rybotrucha z eventu halloweenowego, wy go zdobywacie na pewno na tą edycję i na kolejne edycje poszczególnych trybów, jeżeli przejdziecie wszystkie zadania. A co dalej, to zobaczymy, czy będzie on jeszcze może dłużej z wami, czy też nie. Okej, przejdźmy teraz do prezentacji, jak te pety tutaj wszystko ładnie działają. Pod ukośnik pet otwiera wam się takie fajne menu i tutaj właśnie na samej górze macie miejsca, czyli tutaj są takie sloty w których możecie sobie te pety wasze y, uruchamiać. W momencie, kiedy, jak widzicie, ja tutaj zdezaktywowałam to, to ten pet już obok mnie nie lata, a w momencie, kiedy sobie go włączę, tylko że jest cooldown, więc no nieistotne, to on właśnie w tym miejscu tutaj się pojawi i wtedy jest aktywny, bo tutaj jest taka przechowywalnia, no i one wtedy są nieaktywne. Możecie mieć maksymalnie tutaj y, startowo jednego peta, ale w momencie, kiedy wy kupicie na item shopie, to oczywiście wam się udostępni tutaj jeszcze kolejny slot. Jest to naprawdę mega rozbudowany plugin. Ja sobie go z powrotem tutaj takiego dyniomira włączę. Jak widzicie tutaj informację, właściciel Prestige, co jest bardzo mega, mega superowe, ponieważ tak naprawdę takiego levelować peta możecie bardzo, bardzo długo dzięki temu prestiżowi, ale wytłumaczę wam od razu, o co w tym chodzi. Każdy pet ma swoje prestiże, poziom prestiżu tutaj jak widzicie ma na przykład poziom prestiżu jeden, ale w tym momencie mamy poziom prestiżu zero. My musimy sobie zdjąć takiego peta, żeby wam to zaprezentować. I tutaj macie taką gwiazdkę, czyli to jest taki mistrzowski prestiż. Jak naprawdę już wyboostujecie swojego peta do setnego poziomu, ale ja wam to już pokażę. Otwiera nam się kolejny G U I, tu macie dokładny poradnik, w jaki sposób możecie ten prestiż zdobywać i co on daje. Dokładnie zwiększenie limitu poziomów, szybsze zdobywanie doświadczenia, czyli expa i zwiększone buffy. Buffy to jest po prostu ta umiejętność, która jest tutaj rozpisana, czyli na przykład otrzymywanie tutaj expa złowienia oraz szansa na drop skycoinsów, a tutaj mamy na przykład zwiększony zarobek ze sprzedaży Sellwandem i właśnie takie zdobywanie prestiżu zwiększa wam o ileś procent y, poszczególne umiejętności. No i przejdźmy teraz właśnie jeszcze raz do tego tutaj y, prestiżu. Tutaj możecie sobie wybrać zwierzaka. W momencie, kiedy wybierzemy sobie dyniomira, to nam się tutaj wyświetla dokładna informacja. Wymagany poziom jest setny, aktualny prestiż zero, aktualne bonusy, czyli tak naprawdę no zaczynamy, więc mamy zero, a później jeżeli już wbijemy prestiż pierwszy, to od nowa nam się ten poziom zeruje, czyli wasz poziom, który macie teoretycznie peta, wam się powinien y, bodajże wyzerować. Y, czekajcie, ja sobie tu zobaczę. Tak, poziom wam się zeruje i właśnie wybierzemy sobie jeszcze raz. Mm, I właśnie dzięki temu, że ten poziom się zeruje, dostajecie takie dodatkowe pro-, profity jak bonus właśnie buff waszych umiejętności, zdobywanie expa i zwiększenie maksymalnego poziomu peta. Ale jak możecie zaobserwować, na samym dole jest niedostępne, ponieważ ten pet nie spełnia wymagań i w ten sposób właśnie tego peta naprawdę możecie levelować i levelować. Kolejną rzeczą, która będzie dodana w trakcie gdzieś tam, już jak będziecie sobie zdobywać te pety albo już jak będziecie je mieć, to są takie dodatkowe boosty, które możecie zaobserwować tutaj. Ja mam boosty brak, brak, a na przykład ten ma boosta osiemnaście procent. To są takie podane buffy w stopniach, czyli jakby A jest najlepszym stopniem i tak dalej, i tak dalej. No i tutaj właśnie w tym momencie mamy mm, możliwość wybrania oczywiście zwierzaka, czyli klikamy, wybieramy sobie i jak widzicie nam się tutaj zamienia jak możliwość ulepszenia boosta, poziom boosta i expa boosta.
I tutaj za, żeby właśnie sobie uruchomić jakby takie boosty, musicie mieć coś takiego jak specjalny bilet. I właśnie te bilety sobie jeszcze tutaj sobie musimy przekminić, jak dokładnie te kredyty pod takie boosty będzie się zdobywać, bo one naprawdę mnóstwo, mnóstwo dają, więc początkowo jest to niedostępne, żeby to jeszcze lepiej przeliczyć. I tutaj macie też możliwość kupienia takiego boosta za kredyty i wylosowania wszystkiego naraz. No ale dobra, jak widzicie, mam dziewięćdziesiąt cztery specjalne bilety i sobie kliknę tutaj. I jak widzicie, mamy wybieranie, proszę czekać i w tym momencie na, dla naszego peta został tutaj nadany dwanaście procent C stopnia y, buff właśnie, czyli zwiększenie na przykład zarobku jeszcze z Sellwandów. Tutaj mamy kolejny właśnie poziom, czyli level boost. Zobaczmy, ile tutaj będzie. Tutaj mamy na przykład jedenaście procent, jak widzicie mamy już dwa boosty i tutaj trzeci, czyli exp w takim pecie, czyli pięćdziesiąt procent, to jest naprawdę dużo, mi zostało tutaj wylosowane i właśnie możecie sobie dodatkowo do takich zwierzaków takie boosty zdobyć. Oczywiście możecie też y, posortować sobie zwierzaki od nazwy, prestiżu, ostatnio używanych i poziomu, więc myślę, że to jest też fajna opcja w przypadku, kiedy macie takich więcej petów. Y, Tutaj macie możliwość podglądnięcia, jakie macie maksymalne możliwość wyposażenia petów. W tym wypadku mam maksymalnie trzy, raz, dwa, trzy sloty, czyli mam zero na trzy, bo zero aktywnych zwierzaków i magazyn, czyli mogę mieć tutaj maksymalnie dziesięć zwierzaków. No i w ten sposób to właśnie wygląda. Tu macie następne strony, jeżeli byście mieli jeszcze więcej petów. No i tutaj możecie sobie jeszcze takie pety ulepszać dodatkowo oprócz boostów. I możecie też łączyć zwierzaki, czyli w momencie, kiedy macie na przykład dwa zwierzaki, ale to na razie na pewno nie będzie nam potrzebne. To jest już taka przyszłościowa funkcja, która kiedyś, kiedyś tam się przyda, że możecie sobie dwa pety z takim samym poziomem połączyć, żeby zdobyć peta większego poziomu, ale na to myślę, że nie ma co teraz zwracać uwagi. No i jeszcze tutaj jest coś takiego jak ulepszenia, czyli macie taki kolejny poziom inwestycji, możecie sobie zwiększyć na przykład zdobywanie expa, właśnie szansa aktywacji, czyli coś takiego, jak na przykład sobie ulepszymy tutaj, na przykład dodamy plus jeden stopień za pięć tysięcy. Aha, ale nie mam wystarczająco środków, czekajcie, money, give, raperka, to bodajże chyba zostało ustawione właśnie jako w dolarach, ale też nie jestem pewna, czy tego na przykład nie zrobimy w innej walucie, czyli w walucie też Skycoinsów, którą się zdobywa. Zobaczymy jeszcze, bo jest to naprawdę bardzo rozbudowany, taki dający dużo możliwości plugin, więc to jeszcze też jest takim pod znakiem zapytania, ale jak sobie teraz kupimy plus jeden poziom, jak widzicie, zakupiłam jeden poziom ulepszenia, wrócimy sobie i zobaczcie, w tym momencie tutaj mamy właśnie jeden na sto jeden i możemy aż sto jeden poziomów tutaj sobie wbić, więc jest to naprawdę bardzo dużo i cena już nam urosła do pięć tysięcy sto, więc ta cena rośnie. I tutaj mamy Expa Boost i jeszcze poziom limitu, czyli możecie zwiększać jakby poziom waszego peta i jeszcze szukanie cukierków. Jest to naprawdę mega fajna opcja i ja sobie to zwiększę.
Tylko czekajcie, potrzebuję do tego pieniędzy, to wam od razu zaprezentuję, jak to działa. Po co są te cukierki? Jest to, myślę, że taka dość istotna kwestia. Okej, dobra, ja sobie tutaj ulepszyłam następny poziom, drugi, trzeci, czwarty i tak dalej. Yy, dobra, czyli zobaczmy, teraz mamy pięć na dziesięć i jak widzicie, szansa nam tutaj wzrosła. Nie wiem, czemu to jest po angielsku, ale nieistotne. I słuchajcie, te cukierki, już wam pokazuję. Są to takie cukierki tutaj, które macie, na przykład boski cukierek daje od dwóch tysięcy do pięciu tysięcy expa i on już nam, jak sobie takiego cukierka klikniemy na zwierzaka, to zobaczcie, już awansował na drugi poziom i właśnie na tym polegają te cukierki. I drop właśnie na przykład w momencie, kiedy macie y, takiego peta, który łowi ryby, no to w momencie łowienia macie tutaj zero przecinek zero sześć procent szans na to, że dropnie wam taki cukierek i jeszcze szybciej będziecie ulepszać swojego zwierzaka i wbijać mu wyższy poziom. No i jeszcze jest w sumie coś takiego jak takie zwoje doda- dodawanego poziomu, czyli w momencie, kiedy mamy na przykład tutaj zwój y, plus pięć, czyli zwiększenia poziomu o pięć, no to w momencie, kiedy macie taki zwój, możliwe, że to będzie właśnie na przykład z pandorek czy kluczy, klikniemy sobie tu, tak jak widzimy, ma-, mamy już peta siódmego poziomu i jak widzicie, ładnie tutaj się wszystko zaktualizowało, więc tak to mniej więcej wygląda. Okej, ja wam jeszcze szybko pokażę. Mamy w tym momencie w sumie dwa pety włączone jakby, więc zobaczcie, w tym momencie jest też wy-, wpisane jakby wykonywanie komendy, czyli dawanie po prostu pieniędzy za wykopane bloki, czyli na przykład tutaj mamy, zobaczcie, cały czas dostaję pieniądze, bo jest chyba sto procent szans teraz ustawione, oczywiście tak nie będzie, ale to wszystko ładnie działa. O, jak widzicie, szukanie cukierków, znalazł się jeden zwykły cukierek i to już tutaj pięknie śmiga, więc przy okazji udało się to pokazać i możemy sobie takiego cukierka na przykład dać tutaj dla tego oto peta i zwiększył nam się tam exp. Tak to działa, mam nadzieję, że wam się to będzie podobać. Ja myślę, że jest to naprawdę fajna frajda i fajny bajer po prostu, który wam daje profit właśnie taki jak, y, tutaj zwiększenie przede wszystkim skycoinsów i innych rzeczy. Dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, siema!